Skala pojawia się na każdym egzaminie ósmoklasisty. Musisz wiedzieć, jak rozwiązywać zadania ze skali. Oczywiście w naszym kursie masz ją wytłumaczoną krok po kroku od zera. Na mapie wykonanej w skali jeden do czterdziestu pięciu tysięcy odległość między dwoma miastami wynosi dwadzieścia cztery. Czyli ile wynosi w rzeczywistości? Musicie sobie wtedy zrobić taką proporcję. Mapa przez mapę, rzeczywistość przez rzeczywistość. I mnożymy teraz, słuchajcie, na krzyż. dwadzieścia cztery razy czterdzieści pięć tysięcy przez jeden. Używam kalkulatora, bo trochę nie mamy czasu. I to się równa tyle centymetrów. No ale ja to muszę zamienić na kilometry. Jeden metr ma sto centymetrów, więc dwa zera już obcinam, a jeden kilometr ma tysiąc metrów, więc obcinam trzy zera, nie? Czyli to będzie dziesięć przecinek osiem kilometra, odpowiedź A. A teraz tutaj. Na mapie wykonanej w skali jeden do sześćdziesięciu tysięcy odległość między tymi miastami wynosi, czyli teraz mapa przez mapę tutaj, czyli x, rzeczywistość przez, przez rzeczywistość, tylko w centymetrach. Ok? No i znowu z proporcji liczymy, tak na krzyż, nie? jeden razy i tutaj przepisuję, tak, cztery zera, przez i mamy raz, dwa, trzy, cztery zera. Skracają nam się ładnie i teraz muszę podzielić. O, jeszcze. Podzielić na sześć. Coś ja tutaj źle zrobiłam, coś źle przepisałam? Tak, tutaj źle przepisałam. Czyli sto osiem podzielić na sześć. osiemnaście centymetrów. I mamy gotowe.